Szanowni Państwo, zapraszam na krótką prezentację nieruchomości w terenie, a następnie na film obrazujący działkę z lotu ptaka. Znajdujemy się w miejscowości Biórków Wielki, gdzie prezentujemy nieruchomość gruntową, której powierzchnia wynosi około osiem tysięcy metrów kwadratowych. Szerokość działki przy frontowej granicy wynosi osiemdziesiąt metrów, a jej głębokość to sto siedem metrów. Ze względu na nieregularny kształt nieruchomości zachęcam do zapoznania się z orientacyjnym przebiegiem granic na zdjęciach z drona. Droga, którą tu widzimy, jest drogą gminną. Jadąc w tym kierunku dotrzemy do szkoły, przedszkola i drogi wojewódzkiej. W kierunku przeciwnym możemy dojechać do takich miejscowości jak Rawałowice i Zielona. Przybliżę teraz kwestię związaną z mediami. Przez nieruchomość przebiegają takie sieci jak woda, gaz, a także napowietrzna linia energetyczna i telekomunikacyjna. Wracając do tematu komunikacji i położenia działki, pozwolę sobie dodać, że głównym traktem komunikacyjnym dla tej miejscowości jest droga wojewódzka numer siedemset siedemdziesiąt sześć, oddalona nieco ponad półtorej kilometra. Przystanek M P K, z którego odjeżdżają autobusy w kierunku Czyżyn, znajduje się w sąsiednich Rawałowicach. Jak sami Państwo widzą, nieruchomość położona jest w centrum miejscowości, gdzie sąsiedztwo stanowią zabytkowy kościół i remiza O S P. Jedna z nieruchomości sąsiednich jest aktualnie osuszana, aby w przyszłości powstał parking wraz z miejscem przeznaczonym wydarzeniom kulturalnym i rozrywkowym. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, w którym oznaczona została symbolem M N jeden. Podstawowym przeznaczeniem tych terenów jest zabudowa jednorodzinna, ale w ramach przeznaczenia dopuszczalnego powstać mogą również wolno stojące budynki usługowe. Pozostałe informacje na temat miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego znajdują się w treści ogłoszenia. Sprzedaży podlega również niemal czterdziestoarowy obszar przeznaczony pod zabudowę usługową, przylegający do prezentowanej działki. I tak wielkimi krokami zbliżamy się do końca tej części prezentacji działki w miejscowości Biórków Wielki. Pozwolę sobie wspomnieć, że powyższa oferta znajduje się wyłącznie w M trzy N Biuro Nieruchomości. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kontaktu pod numer telefonu, który znajduje się na dole ogłoszenia. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie pytania dotyczące nieruchomości. Tutaj żegnamy się z Państwem i tym samym gorąco zapraszamy na drugą część naszej prezentacji, w której przedstawiamy działkę i najbliższą okolicę z lotu ptaka.